Kolei.
Ale super.
Poddani, stań w rzędzie.
Wstępy są coraz dziwniejsze.
Stań w rzędzie. Słuchajcie, poddani, jako iż, że jestem głodna, wybiorę jednego z was, żeby was zjeść. Znaczy, żeby was przytulić.
Dwóch zjadłaś
Pychaj mnie, że no co ty robisz?
To jest moja prawa ręka, a to jest moja lewa ręka. Musicie się zra- e, musicie się naradzić, którego zjem. Znaczy,
Tego czarnucha.
To, to jakieś igrzyska śmierci.
Którego czarnucha?
Tego,
Cygan.
Co jest?
tego cygana. Te,
Nie, nie.
Murzyn. To jest skośny murzyn.
Lubisz mój śluz? Lubisz mój śluz? Chcesz posmakować mojego śluzu?
Nie, nie, nie. Proszę, może być ktoś inny?
Tego wkopaliśmy.
Mięśnie. Masz taki sexy głos.
Teraz pan nie wie.
Chodź tu. Chodź tu, cyganie.
No ten, o, ten, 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 ten też ma
Cyganie, wiemy, jak mama nas nazwała.
Jestem lewą ręką.
mięśnie.
Ja, ja jestem królem
Lewą ręką królowej.
W zasadzie czemu oni stoją na królewskim kamieniu?
Właśnie, zejdź z tego kamienia.
Co?
Właśnie, no.
Który, który to jest ten cygan? Pokaż się, nie wiem.
Ten cygan tutaj stoi przy drzwiach.
Ten, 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 ten.
Ten cygan.
To jest cygan, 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 O, no dokładnie.
Ten, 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 ten.
Podejdź do mnie.
Co?
Nie wiem, T P W to, naprawdę, ja, ja powinien być dowódcą tutaj, nie wiem, sierżanta, nie, że moi ludzie nie umieją zobaczyć
To były bada... to były badania psychologiczne.
Podejdź do mnie, cyganie.
rzeczy, no. Nie wiem, Włodzimierz.
Ja teraz będę z tego, ja teraz będę pisał
Królową do niej.
No podszedł, podszedł.
Piszę raport, jak moi
Właśnie, podejdź.
Podejdź do mnie. Podejdź, do mnie.
Podejdź, no.
Ja piszę raport i będzie tam, że dopiero po dwudziestej klasie D się
Nie zrobię.
Tak, ty.
skapnęliście, że coś jest nie
No ale on się wstydzi.
Powiem tak, ja się pojawiłem na tej placówce jakieś dziesięć minut temu i to ja od razu zobaczyłem.
Podejdź do mnie.
O co chodzi?
Grzeczny. Teraz.
I mówiłem, poproszę kolejne dwie klasy D.
A oni podejrz- a połowy- A ja tak podejrzewam, że pół godziny to wszystko robiłeś, więc przez pół godziny nie umieli tego zobaczyć.
No. Przez pół godziny robiłem.
Kiedy ja po pięciu umiem to zobaczyć.
No.
No i powiedz mi.
Bo P W jest głupi.
Ty, gdzie, ty gdzie się królowie patrzysz?
Weźcie mnie przyjmijcie do innego oddziału T P W to nie wiem, dowódcę mam
No,
Miał być przez zwykłe
mądrego i poddowódcę, ale nikogo więcej nie.
Jest spoko.
Dwie osoby mądre, reszta to nie wiem.
A to, to jest suka, nie?
To musicie nowe zasady ustalić, żeby spisywać kto, kto brał, kto brał klasę D, żeby...
Nie wiem, ty- Czekaj.
Ta, notatniczek, notatniczek.
Ja muszę zdjęcie zrobić, kto jest P W aktualnie, ja wszystkich opieprzę za to. Dobra, mam ich wszystkich.
O, o, o.
Za uciekanie zostałeś ukarany. Złamanie. Dobra, kolejny.
Królowo.
Ty teraz przychodzisz.
Tam, tam ci oci się na y, okrągłości patrzą.